Przypomniała mi koleżanka, którą spotkałem niedawno, e, coś takiego. Mówi: Wojtek, jakbyś ty wiedział, jakim ty jesteś innym teraz człowiekiem, a tym, którego znałem dwadzieścia lat temu, to różnica jest jak między koniem a koniakiem. I przypomniała mi, co ja wyprawiałem na przykład, jak nie chciałem się rozstać z gośćmi. No wiecie, przychodzili do mnie do studia w Łomiankach różni ludzie, znani, nieznani, sportowcy, różni artyści. Ja, ja oczywiście po tym towarze nawąchany, elokwentny, weźcie sobie długopisiki, krzesełeczka, byłem zdolny, tu grałem, tu śpiewałem, oni byli zachwyceni. No wszystko dobrze, tylko większość z nich niestety nie brała, musiała iść do domu sobie, więc tak powoli, stopniowo wychodzili z grzeczności tego, a jak już na przykład najlepsza jakaś fajna dziewczyna, czy ktoś nie chciałem jej opuścić, to potrafiłem iść za nią, jak ona wsiadała do samochodu i ona jechała powoli do głównej ulicy, a ja za nią i cały czas gadałem, bo mi się wydawało, że ona nie pojedzie. No to jest taki właśnie mały terroryzm każdego ćpuna, który nie czuje tego, że ktoś musi do domu iść czy coś. A ja się nie chciałem rozstać, bo najgorszą karą dla takiego ćpuna jest zostanie samemu. Bez tego fajnego odbioru, bez niczego. Ja coś takiego miałem, właśnie to zamieniłem na scenę, bo, znaczy ze sceny, bo jak grałem koncerty, byłem trzeźwy, to było dobrze, to była moja scena. A tutaj sceną byli ludzie, którzy musieli do domu iść. Uważajcie na to, bo to ryje łeb niebotycznie. Żyjcie na trzeźwo. W Warszawie ludzie się bawią na trzeźwo też. Pa, pa.